Witam serdecznie w Sagatii. Pokażę dzisiaj perukę Vegas, która dotarła do nas w ostatniej dostawie w nowym kolorze. Do tej pory mieliśmy taki bardzo podobny kolor Y929H. Dzisiaj mamy w kolorze 938 FS8. To jest taki kolor blondu ciepłego, jasnego, z nutą bardzo jasnego. Widzę tutaj także średni ciepły blond i odrost w kolorze takiego ciemniejszego blondu, ale też o takiej lekko ocieplonej nucie. Peruka ma przepiękny fason, jest w rozmiarze 55-57. Jeszcze zanim ją przymierzę, pokażę, jak wygląda od wewnątrz. Mamy tutaj siatkę mono top i ona jest taka dosyć spora. Cała ta część ciemieniowa będzie tkana ręcznie, dzięki temu możemy sobie manewrować trochę przedziałkiem. Poza tym peruka posiada grzebyczki, które poprawiają stabilizację peruki na głowie. Te grzebyczki są tutaj z tyłu i dwa po bokach po stronie monotopu, po prawej i po lewej stronie monotopu. Włosy są termiczne, bardzo miłe w dotyku. Takie półmatowe, piękny, taki naturalny, fajny połysk. Ciemniejszy kolor mamy w odroście i troszeczkę ciemniejszy jest jakby od dołu, ale tak jakby więcej tych refleksów po prostu ciemniejszych miała dołem. Góra jest natomiast koło twarzy taka mocniej rozświetlona. Włos termiczny, czyli możemy stosować lokówkę prostownicę, chociaż ona ma tak piękny fason, że nie wiem, czy jest sens psuć cokolwiek po swojemu, kiedy model ma naprawdę piękne cięcie. Zakładamy kap pod perukę. Tu jest oczywiście też siateczka lace front, taka bardzo mięciutka i trochę włosów baby hair. Nie ma ich dużo, ale tak zaznaczony, taki odrastający włos jest. Vegas do tej pory była w Sagatii raczej w takich tylko większych rozmiarach. Mamy takiego średniaka, teraz 55-57. Próbowaliśmy zamówić totalnie mniejsze, ale niestety akurat z tego wzoru, z tym monotopem nie jesteśmy w stanie złożyć takiego zamówienia, żeby wykonano uszyto takie na 52-54. Więc mamy w średnim i mamy w dużym rozmiarze. Średni rozmiar, kolor 938 FS8 wygląda w ten sposób. Tutaj mamy te włoski baby hair. Jest lace front, który oczywiście musimy obciąć. On jest mało widoczny, bo jest w kolorze cielistym. Możemy sobie pozwolić na to przerzucanie grzywki ze względu na to, że jest ten monotop tutaj. Stąd cena tej peruki jest troszeczkę wyższa niż te najtańsze ekonomiczne, ale mimo wszystko myślę, że cena jest, patrząc na jakość, wytłumaczalna. Cenę znajdziecie oczywiście w opisie, zaraz za chwileczkę ją podam. Tak wygląda peruka z tyłu.
Po bokach i z przodu. Niesamowicie kobieca, przyjemna, miła i w fajnym kolorze. Myślę, że to jest kolor taki godzący średni blond z jasnym blondem w bardzo ładnym takim świetlistym balejażu. Jeżeli podoba Wam się ten model, mamy też inne kolory, nie ma ich dużo. Jest jeden bardzo podobny z większą ilością ciemniejszych tych refleksów. Też jest w jasnym blondzie, taki z miksem średniego, ale z przewagą wtedy będzie średniego blondu. Jest jeszcze w kolorze jakimś ciemniejszym, chyba brązowym, z tego co pamiętam. Tylko tamte będą większe. Polecam Wam bardzo serdecznie ten model uwadze. Jest, myślę, że naprawdę bardzo ładny. Znajdziecie go oczywiście w sklepie sagatia.pl. Jak zamówić albo bezpośrednio w sklepie sagatia.pl, albo zapraszam Was, skontaktujcie się z nami przez komunikator. Można również zadzwonić. Kontakty zawsze podajemy w naszym bio, w naszym opisie profilu, a także znajdują się na stronie sagatia.pl. Także szukajcie nas, wertujcie w naszym sklepie, bo jest naprawdę bardzo dużo ciekawych modeli. Jesteśmy świeżo po dostawie i w najbliższych dniach będę pokazywała również inne kolory oraz nowości kolorystyczne, które się pojawiły teraz wiosną tego roku. Do zobaczenia!